Widzowie, dzisiaj jestem znów na Brookhaven, prawie tak jak zawsze, no ale większość z tym. Ogólnie był niedawno upgrade. Dzisiaj trochę o nim opowiem, pokażę różne rzeczy, które były i są. No i trochę dalej tam opowiem. Dobra, nieważne. Pierwsze to pojedziemy sobie autkiem. W sumie to nie jest nawet autko. <laughs> Tą dyskolotką do szkoły, bo tam będzie coś bardzo uczącego dobra. Bo to jest szkoła, co nie widzowie? Jak weźmiemy sobie broń, jakąkolwiek, zwykła broń, wchodzę do szkoły i ta broń znika. Znika, bo w szkole nie można mieć takich urządzeń. Nie można, to jest powiadomienie. Więc to jest bardzo mądre i tak nawet bardzo ciekawa, przemyślana. Się to mega podoba. Dobra, dalej to jest ten nowy dom, widzowie. Ten taki jak to. Jak on się nazywa? No w sensie ten ostatni, co był dodany, ten nowy. Tam, co był z tą gwiazdką. No i ten dom wygląda trochę jak taki opuszczony, ale wchodzi się. Najpierw myślałem, że to jest opuszczony dom, <clears throat> ale jest to taki ładny dom. Tutaj mamy chyba toaleta, a nie, to jest centrum dowodzenia. Tutaj mamy triliardy broni różnych. Bo widzowie, można zmieniać te bronie. Tutaj klikamy sobie w takie e, ustawienia. Ustawienia, tak. I mamy tutaj, możemy dać światełko, widać, że jest światełko. Przedłużyć lufę na przykład. Albo nawet dodać panterkę na jakąś taką, o na przykład. Możemy też dodać na niebieską, może na taką kolcową, bardzo ładną. I tak dalej, ale najlepsze jest to, że są takie obronie. Na przykład ta mi się bardzo podoba. No, ale większość z tym, my tu dzisiaj przyszliśmy ogólnie zobaczyć jedną rzecz. U góry mamy takie coś. Tu mamy bronie różne, takie fajne, ciekawe.
No i tutaj to jest takie dużo korytarzy i tak dalej. Ej, to jest tutaj kropeczka, kwadrat. Dobra, ale większość z tym da się robić ćwiczenia najpierw takiej o. Bierzemy sobie broń. I tu. Nie, to, to, to nie to. <laughs> To nie to. Dobra, żartowałem akurat. To sobie żartowałem. Tutaj bierzemy sobie to. I też szkolenie. Szkolenie, że musimy ich powalić, tylko nie wiem jak. O tutaj. Nie wiem, ale większość z tym. Po prostu strzelamy sobie o tutaj w nich. Ale ogólnie też mamy ich. O tutaj. Ja nie wiem jeszcze, jak oni działają. Ale spokojnie dowiem się. Mamy takich oto agentów. Mamy właśnie o tych złodziei. I mamy jeszcze zwykłych ludzi, w których nie można. Ja na razie zobaczę, jak to działa z tymi. Trochę nie wiem ogólnie, jak to działa, ale większość z tym. Są tu takie ćwiczenia, że chodzimy, szukamy bandytów i strzelamy. Więc to jest mega fajne, ale ja ogólnie chciałem bardzo zjechać na dół, bo na dole jest to! Szczelnica! Jeszcze nigdy nie było szczelnic, więc jestem bardzo w szoku. Tutaj możemy sobie przesuwać nawet. Aha, jeszcze narzędzie muszę wziąć przecież. Yy, aha, i to. Ono. To jeździ sobie. Jak chcemy, to tak jeździ. Ale ja ogólnie tutaj chciałbym, żeby to... Jak, ja bym chciał zobaczyć, jak działa. Ja, ja na razie chcę to opracować, jak to działa, widzowie. Damy sobie jak najbliżej. Co jest? Halo? Halo? <laughs> Dobra, ale tu jest strzelnica. Sprawdzę jeszcze, może ze snajpy trochę lepiej zestrzelimy. Weźmy sobie światełko, przedłużymy sobie. I weźmiemy sobie taką bardziej taką do lasu, jak wygląda jak do lasu. Ale fajny efekt jest, widzowie. Tak ocelujemy i bum. I nawet jest taki efekt, jakby się łuski wyrzucało, a, w, a wcześniej było? Bo nie było. Pyk, pyk. Bardzo fajne. Ale mnie najbardziej cieszy to. Rozpocznij. Musimy Strzelać tylko w tych agentów. Bum, bum, bum. A nie w tych właśnie dobrych ludzi. Więc to jest bardzo ciekawe. Trochę trudno ich się. A tutaj gdzieś powinien być taki guzik. I go akurat w tym chyba nie ma. Ale coś mi się podejrzewa, że... O tak, to jest guzik. Ale to dopiero jak się strzeli. Jeszcze to sobie zrobimy, widzowie. Jak to działa, bo ja będę musiała to sobie trochę opracować. Tak dalej, ale większość z tym. Ogólnie ja chciałem powiedzieć, widzowie, że będzie taki, taki mega fajny event, w którym będzie bardzo dużo rzeczy, więc mogę wam to pokazać, więc ja już pokazuję. Więc tutaj mamy taki Max Event, będzie nowy dom i jak zawsze można dać sobie powiadomienie. Wygląda bardzo ciekawie. Zdjęć więcej niestety nie ma. A, szkoda. Ale tutaj będzie jakiś mega event. Już sobie nadaję, żeby mnie tutaj było. I to o której będzie? Aha, to będzie chyba tego samego. Nie, trochę inna, in, inna tam data. Ale ogólnie ja już wracam do gry i jestem już, widzowie. Jestem, tak, jestem. Dobra, tak dalej. Ogólnie niedługo zrobię sobie takie coś, że ja sobie tu opracuję wszystko tam. No i zrobię z Wicką, może z kimś jeszcze, może, nie wiem, z jakimiś widzami zrobimy turniej strzelania. Porozstawiamy na przykład na działkach, zrobimy jakieś domy takie, które nie zajmują dużo miejsca, damy tam działeczki, no i tam zrobimy turniej. Nie będę dalej dawał szczegółów, bo niestety tego nie możecie wiedzieć, więc ja się z wami żegnam i no, widzimy się prawdopodobnie, mm, mm, nie wiem, na tym Max Evencie. I pa pa!